Syanna. Syanna. Muszę ci zadać jedno pytanie. Czy ty naprawdę mnie oszukiwałaś? To, co nas łączyło, to był żart?
Dettlaff, to nie jest takie proste, ja...
O nie, to bardzo proste. Oszukiwałaś mnie albo nie. Wymowne milczenie. Cóż, w takim razie przyszła pora, żeby się pożegnać. Szkoda.
Syanna! Co ty zrobiłeś?
To, co musiałem. To, na co zasłużyła. Do Beauclair wróci pokój. Nim nadejdzie świt, wampiry znikną z miasta. Odejdę z nimi. Gdzieś daleko. Daleko od ludzi. Możecie spróbować mi przeszkodzić. Wtedy zabiję też was, choć wcale tego nie chcę. Wasza decyzja.